Hej, cześć! Witam na drugim filmie na tym kanale. I dzisiaj nadszedł ten dzień, że zabieramy się za projekt garaż. Jak widać, przede mną już są niezbędne materiały, a w zasadzie część niezbędnych materiałów. Jest pianka POLYNOR, która posłuży do ocieplenia dachu, jest termoizolacja Alufox, która posłuży do ocieplenia ścian. POLYNOR w sumie kupiłem dwadzieścia cztery puszki. Myślę, że powinny wystarczyć. Alufoxa kupiłem czterdzieści pięć metrów kwadratowych i sądzę, że będzie tego na pewno za mało. Ale jeżeli czegokolwiek braknie, to po prostu dokupię tyle, ile będę jeszcze potrzebował. Nie chciałem po prostu, żeby został mi nadmiar, bo co ja bym potem z tym zrobił. Jednak dzisiaj jeszcze proszę Was o cierpliwość, bo pogoda niestety nie pozwala na to, aby zabrać się za ocieplanie. POLYNOR wymaga jednak troszeczkę wyższej temperatury niż obecnie jest na polu, a dodatkowo też muszę zabezpieczyć ten garaż antykorozyjnie. Po prostu muszę pomalować konstrukcję farbą odpowiednią do tego, żeby nie łapała tego korozja. I z tego też miejsca chciałbym Was od razu zaprosić na kanał mojego brata, czuasan kropka p l. Jest to kanał gamingowy, aktualnie ogrywa Wiedźmina i Bioshock. Bardzo ciekawy komentarz, można się też również pośmiać, bardzo przyjemnie się to ogląda. I jeżeli już byście tam wpadli, to mam taką prośbę, abyście pod jego ostatnim filmem zostawili łapkę w górę. Wtedy na pewno jemu zrobi się przyjemniej, to i mi przy okazji. Także nie przedłużając, ja zbieram się do sklepu po niezbędne materiały i widzimy się w zasadzie już w garażu. No i e, witam po tym krótkim przerywniku. Ja już się wziąłem troszeczkę za to malowanie. No i muszę e, <laughs> powiedzieć, że no, nie tak to miało wyglądać. I teraz myślę, kurczę, właśnie zaczynam żałować, że yy, zaczynam żałować, że się za to wziąłem. I szukam alternatywy, bo nie chcę, żeby to tak zostało właśnie. Są kurde niedomalowane te rzeczy takie. No, <clears throat> źle to wygląda. Po prostu. Zaraz będę myślał, nie wiem, idę. No, tutaj jest fajnie nawet. No, ściana pomalowana, a ściana będzie i tak przykryta, to nie ma znaczenia. Tylko Tylko wszystkie te zakamarki, no kurde, chciałbym, żeby to było dobrze domalowane mimo wszystko. Yy, bo no tak by było lepiej, nie? Tu jest ładnie. A tu już nie. <laughs> No, także yy, nie wiem, zaraz znajdę jakąś alternatywę na to. Zastanowię się, jak to inaczej zrobić, bo tak to mi się nie widzi. No tutaj taki kawałeczek ma malowałem prawie godzinę, a wygląda, wygląda to średnio w sumie. Ale proszę bardzo, co ja znalazłem. Yy, ten Paint Zoom. Nie, może kiedyś oglądaliście Mango chyba? To właśnie kiedyś to w Mango było, to lata temu. Bardzo dawno temu. Ale działa, jak widać, bo tam już trochę kratownicy yy, przy, przejechałem tym i yy, nie chciał zacząć yy, pryskać, ale troszeczkę żeśmy tutaj yy, pomęczyli się i wracamy do gry. <laughs> Kurde, wszystko zapylone tutaj. <laughs> Wszystko. Ale patrzcie tu. <laughs> O, kto to domyje teraz? Ja nie wiem. Nie no, tu jest ładnie. <laughs> Nie no. Pięknie jest. Nie wiem, chyba ten. Yy, wiecie co? Zrezygnuję chyba z malowania tutaj na górze i przemaluję to tylko na dole, bo coś mi się wydaje, że to więcej szkody yy, tu mogę wyrządzić, zwłaszcza, że o, No, yy, także to był bardzo dobry pomysł, ba, naprawdę. I tak oto dotarliśmy do końca malowania. Yy, uznałem, że już wystarczy tego malowania, bo coraz gorzej to zaczęło wyglądać. Yy, można było tego w sumie w ogóle nie malować. Ale nie no, jest lepiej niż było. Yy, jest lepiej. Czyli, czyli że jest lepiej. Yy, jak widać, już yy, praktycznie wieczór się zrobił. Yy, ciemno, kurde, ja tutaj yy, oświetlenia za bardzo sobie nie mam skąd skombinować. A poza tym, tak jak mówię, już, yy, już skończyłem, więc już nie będę kombinował. Pokażę Wam, jak to wygląda z bliska, yy, z tym, że ze światłem z telefonu, także wiele nie zobaczycie, ale może i lepiej. <laughs> To, kto wrażliwy, to, yy, kto wrażliwy, to niech przewinie tam dwie minuty do przodu, to. Także jak wszyscy widzieli, no muszę, mo-, mogę tu mówić o sporym sukcesie. Z, dlaczego? Bo każdy spyta, dlaczego można tu mówić o sporym sukcesie. Dlatego, że teraz dużo osób, w zasadzie każdy, kto zobaczy ten film, nie będzie już popełniał tego błędu, który ja popełniłem. Więc jest to sukces z mojej strony, jest to sukces pedagogiczny, yy, bo was nauczyłem. Tak. I yy, chciałem powiedzieć tylko, że taki był cel, taki, taki był cel tego filmu. Nie róbcie tego, co zrobiłem. Znaczy, no po prostu tak się nie robi. Nie robimy w ten sposób. Yy, jutro yy, mam zamiar yy, tam pójść. Yy, poprawię to już ręcznie, pędzelek i tak dalej, bo jeszcze jedna puszka farby została. Yy, więc poprawię to już ręcznie i jutro pokażę Wam efekt końcowy. A na dzisiaj kończymy tą żenadę i yy, te pasmo niepowodzeń moich.
A Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire. Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh, got another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. My neighbors compete to see who can put up more blinding lights. The kids all wish away the month 'cause they want presents in sight. This year had me so mad. I've been bad, got coal that is sitting under my tree. I think that my Christmas has died. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas.
Cześć, witam ponownie. Jak widać, skończyłem. I co? No, uważam, że odniosłem pewien sukces, bo nauczyłem się, jak nie robić takich rzeczy. Robota, no, pasowałoby to tak naprawdę jeszcze raz kupić trzy puszki farby i jeszcze raz to wszystko pomalować pędzlem, ale nie będę tego robił, bo jak gdzieś tam wyjdzie rdza, no to poprawię wtedy, ale na razie się tym nie przejmuję bardzo. Uważam, że to wystarczy w zupełności. Też tutaj od zewnątrz go trochę zabezpieczę, dach i tak będzie wypiankowany, ściany będą ocieplone, więc sądzę, że raczej tutaj rdza nie będzie się wdzierała. Zawsze gdzieś ten, gdzieś mimo wszystko to zabezpieczenie się dostało, zawsze będzie lepiej niż gdyby nie było go w ogóle. I co? Z tego miejsca w zasadzie chciałbym jeszcze raz Was zaprosić na kanał croissant kropka p l. Zostawcie mu tą łapkę w górę. Oczywiście zapraszam też do pozostawienia łapki w górę pod tym filmem. Miły komentarz też mile widziany. Widzimy się niebawem. No. A skończymy już gadać. <laughs> Na razie. Cześć. Teraz kto to będzie sprzątał jeszcze? Zostawię. Zostawię to tak. Może się samo posprząta. Bo.